Zajmiemy się teraz zmiennymi. Tworzymy nowy projekt. Nazwijmy go zmienne. Jak każdy program, nasz też bardzo często będzie potrzebował przechowywać pewne informacje, które nie są znane w czasie jego uruchomienia. Mogą to być dane pobrane od użytkownika, odczytane z pliku i tym podobne. Do przechowywania takich danych służą właśnie zmienne. Pozwalają one na określenie typu oraz nazwy reprezentującej te dane w kodzie programu. Każdy typ zmiennych może przechowywać tylko określone wartości. Podstawowe typy zmiennych to int, long, boolean, float, double. Deklarację zmiennej rozpoczynamy od podania nazwy typu. Następnie po spacji wprowadzamy nazwę zmiennej, kończąc ją średnikiem. Nazwa ta ma pewne ograniczenia. Nie może zawierać spacji, znaków innych niż litery i cyfry, z pewnymi wyjątkami. Taka nazwa zmiennej jest nieprawidłowa. Również nazwa zaczynająca się od cyfry jest niewłaściwa. Jeżeli chcemy zadeklarować kilka zmiennych tego samego typu, możemy ich nazwy oddzielić przecinkami. Zapis taki jest równoważny z następującym zapisem. Zmienna typu int może przyjmować wartości całkowite z zakresu od około minus 32 765 do 32 765. Zmienna typu long może przyjmować wartości całkowite z zakresu od około minus 2 miliardów do 2 miliardów. Zmienna typu float służy do przechowywania liczb rzeczywistych. Jej zakres i precyzja zależą od przechowywanej wartości. Typ double jest to rozszerzony typ float. Typ ten zwiększa zakres oraz precyzję przechowywanych wartości. Zmienna typu boolean może przyjmować wartości logiczne. Są to wartości true lub false. Ich odpowiednik liczbowy to 1 i 0.
Zmiennym możemy przypisywać wartości już w trakcie ich deklaracji, wpisując za jej nazwą symbol równa się oraz wartość. Jak widać, w przypadku przypisywania wartości do zmiennej typu float pojawia się ostrzeżenie o możliwości utraty precyzji. Tak więc część dziesiętna może ulec zaokrągleniu. Zmiennym możemy przypisać inną wartość w dowolnym momencie. Posługujemy się wówczas jej nazwą. Po nazwie używamy symbolu równa się. Po symbolu tym wprowadzamy wartość. Spróbujmy skompilować i uruchomić nasz program. Jak widać, pojawiły się błędy. Wartość rzeczywista podana bezpośrednio jest traktowana przez kompilator jako liczba typu double. Liczbę tą przypisujemy jednak do zmiennej typu float. Występuje więc utrata precyzji. Aby poinformować kompilator o takim właśnie zamiarze, należy wymusić stosowanie określonego typu. Przed liczbą w nawiasach wpisujemy nazwę typu, w naszym przypadku float. Zapis taki wymusza traktowanie liczby jako wartości określonego przez nas typu. Spróbujmy ponownie uruchomić nasz program. Jak widać, nasz program skompilował się i uruchomił, jednak w chwili obecnej nie robi on nic poza deklaracją zmiennych. Wyświetlmy teraz wartości naszych zmiennych. Za pomocą operatora plus możemy dodać do zmiennej tekstowej reprezentację tekstową liczby. W naszym przypadku będzie to liczba zawarta w zmiennej, więc wpisujemy nazwę zmiennej.
Ponownie zmieniamy wartość zmiennej i ją wyświetlamy. Jak widać, po uruchomieniu pierwszą wyświetloną wartością jest 5, a drugą 2, zgodnie z przypisywanymi wartościami. Dodajmy jeszcze symbol przejścia do następnej linii. Znaki sterujące możemy wprowadzać w tekście po symbolu backslash. Aby przenieść kursor na początek nowej linii, należy użyć znaku N. Jak widać, zastosowanie tego symbolu poprawiło znacznie czytelność wyświetlanego tekstu. Dodatkowo metoda printf pozwala na łatwiejsze umieszczanie w tekście wartości za pomocą specjalnych symboli. Symbole te rozpoczynają się znakiem procent. Znak sterujący procent id powoduje wstawienie w tekst wartości typu double. W tekście użyliśmy trzykrotnie symbolu sterującego, więc po przecinku należy podać trzy dodatkowe argumenty zawierające wartości, które zostaną wstawione do tekstu. Wartości zostaną wstawione do tekstu zgodnie z kolejnością ich wprowadzania. Spróbujmy uruchomić nasz program. Jak widać, program skompilował się i uruchomił. Pojawiły się jednak ostrzeżenia. W tekście wyświetlono jedynie dwie wartości.
Spowodowane jest to faktem, że trzeci argument jest typu float, więc nie może on zostać wyświetlony jako typ double, gdyż float powoduje utratę precyzji i musimy wymusić użycie tego typu. Typ ten jest bardzo niewygodny w użyciu, jednak zajmuje on o połowę mniej pamięci niż typ double. Spróbujmy wyświetlić w tym miejscu inną zmienną. Jak widać, tym razem wartości wyświetlone zostały bez problemu. Zastąpmy trzeci symbol w tekście symbolem %if, informującym kompilator, że w tym miejscu wstawiona zostanie wartość typu float. Wartość tym razem została wyświetlona, jednak jej wartość jest jedynie zbliżona do wartości przypisanej. Tak więc używanie tego typu zmiennej uzasadnione jest tylko wówczas, gdy nie zależy nam na dużej dokładności oraz małym użyciu pamięci przez program, na przykład w przypadku gromadzenia dużej ilości wartości.